Decisive Campaigns Barbarossa, runda 23. Czyli okrążenie dookoła Leningradu nie zostało zamknięte tak ciasno, jak dowództwo by chciało. No i faktycznie mamy to samo. I po cofnięciu pierwszej dywizji pancernej 36 zmotoryzowanej, oddelegowanej z grupy Armii Środek, dalsze postępy są wątpliwe. Czyli chcą po prostu utrzymać oblężenie i zagłodzić Leningrad, bo brakuje im sił, żeby zdobyć miasto. Ale myślę, że nam się uda zdobyć miasto. Niedługo trzeba będzie oddać jeden z grup pancernych grupie Armii Środek na refit. Porucznik Tischler wezwał wsparcie lotnicze. Zwykle jesteśmy ignorowani, ale Ju-87 odłączył się od grupy samolotów i przyszedł nam z pomocą. Przyleciał w naszą stronę, tak tłumacząc dokładnie. Odgłos, jaki wydawał przy nurkowaniu, był zbyt mocny dla Ericha i Hugona. Krzyczący demon z piekieł. No, te syreny sztukasów były bardzo skuteczne. Jest wiele przykładów z pamiętników, gdzie Rosjanie po prostu uciekają. Przerywają atak, gdy słyszą nadlatujące sztukasy. Nie wiadomo, jakie zaopatrzenie dostają. I tu w sumie też. A niedługo będzie można ich otoczyć. Na razie spróbujmy Narwę zdobyć.
Powinno być to nasze ostatnie uderzenie na Narwę. Już ledwo się trzymają. Poszło. Świetnie. Będzie można lotnisko przerzucić do Narwy. Zaraz jeszcze tutaj sekundeczkę zobaczę coś. Nie, trzeba tu atakować. O, może bez sztabu. W końcu. Ja cię kręcę. Długo im to zajęło. Oczyszczenie tych okrążonych sił. No ale to propsy dla Sowietów. Za to, że się długo trzymali. Cholercia. Bez artylerii i nadal się trzymają. Można spróbować z trzech stron. Powinno ich trochę przekosić. Nieźle. Zobaczmy, co możemy dalej tutaj zrobić. Tych podciągniemy później. Trochę się za bardzo rozciągamy. Ale w ten sposób mamy otoczone te siły. Będę musiał spróbować się wyrwać. A wątpię, czy im się uda. Może tych cofnę tutaj, a tych przerzucę tutaj. Okej, na razie starczy. Powinniśmy już ich załatwić w następnej turze. Na spokojnie. Są dość mocne te dywizje. Trochę się martwię o tą sytuację.
To widzę, że nasz plan trochę się nie udał. Trzeba zmienić naszą koncepcję. Ja to widzę tak. Czwarta armia naciera w kierunku Orła, po granicy rozdzielenia armii, rozgraniczenia ich. A druga grupa pancerna uderza na północ. Flankę będzie obstawiać druga armia. To są słabe dywizje, ale dobrze okopane. Trzeba będzie to... Nawet nie mamy takiego zasięgu, cholercia, żeby się przebić tak daleko na północ. A dla jednej dywizji... Można... <laughs> I mamy Briańsk. Pięknie. To szerokim okrążeniem w takim razie uderzymy. Kolejna zmiana planów. Trochę tak bardziej równomiernie rozprowadzimy siły. No właśnie, i co teraz? Trzeba to dobrze wykorzystać. Może jeszcze tych otoczyć. <laughs> Na spokojnie. A zobaczmy decyzję. O, grupowa fotografia. Goebbels chce, żeby na potrzeby propagandowe, żebyśmy zrobili zdjęcie całego sztabu, jeśli dobrze rozumiem.
Nawet więcej, wszyscy feldmarszałkowie. I z... Dobra, już im. Niech mają to zdjęcie. Wiem, że się nie spodoba moim dowódcom. Ło, bardzo się nie spodobało. Ale muszę moje relacje poprawić, no, publiczne. Do Czerkasów? Nie, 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 nie. Środek do Smoleńska. Jeszcze jest zbyt za bardzo zagrożony jest Smoleńsk, żeby przesuwać się. Do Lugi. Może w następnej turze. Propaganda. Czy jeden z oficerów z 57. Dywizji Piechoty, pierwsza pancergrupa, został wybrany do celów propagandowych. To się nie podoba von Rundstedtowi, rozumiem. Ale jak mówiłem, musimy poprawić nasze relacje publiczne. Aha. Co tu jest? Czyli zagubiły się dokumenty, dokładnie raporty. Spróbujemy to rozwiązać osobiście. Pewnie ci się zagubiły, zdarza się. Wiem, że się ociągam z tym atakiem na Leningrad, ale chcę mieć go całkowicie odciętego. I dopiero wtedy, i tyły zabezpieczone, dopiero wtedy powoli wejdziemy na tę pozycję. A właśnie, jaka pogoda jest, bo teraz będzie coraz gorzej. No i ciężko przewidzieć, jaka pogoda będzie w następnej turze. Cholercie. To źle, bardzo źle. No dobra.
Takie poszarpane okrążenia. Nic takiego. Łatwo powinno pójść. No. Sam sztab nie ma za bardzo możliwości obronnych. No, takie koncentryczne uderzenie musi się powieść. No, bardzo ładnie. I teraz mam możliwość przesunięcia osi mojego natarcia w innym kierunku. Może Wiaźmę powinienem zdobyć? Teraz jak mam Briańsk zdobyty. Jeszcze bym Wiaźmę zdobył na drodze do Moskwy. To by było całkiem nieźle. Chociaż nie wiem, czy się za bardzo nie wyciągnę i trzeba się na jednym planie skoncentrować. Są dobrze okopani, ale ciężko się... O, jednak się oparli. Podziwiam. Brawo dla tych żołnierzy. Tak, więc spróbujmy w tym kierunku. Straty były dość duże, ale nie katastrofalne. Jeszcze mógłbym coś wysłać. Nie, nie będę bardziej narażał moich sił.
To powinno pęknąć. Zaatakowane z kilku stron przy relatywnie niskich stratach. Ci są mocni. A i tylko jedna dywizja ich może zaatakować, więc nawet nie będę próbował. Tutaj nic nie będę zmieniał. Tutaj też nie ma co przesadzać. Są dość doświadczone te dywizje. Warto je zniszczyć. Bez tego zgrupowania myślę, że się nie utrzymają. Dobra, przejrzyjmy naszą sytuację. Tutaj ich odetniemy i jedną dywizją zaatakujemy. Byli odizolowani na tyle długo, że nie mają sił nas zatrzymać. Jaki zasięg mają? Ciekawe dlaczego. A to nie powinno być takiej dużej różnicy w ruchu. Przydałoby się otoczyć te siły. Szczególnie, że w tym momencie są one w odwrocie. Spróbujemy takim atakiem się przebić. Nawet jak się nie przebijemy, a się przebiliśmy.
No tak linia jest bezpieczna. Nie ma sensu jej dalej atakować. Zlikwidujemy ten sztab i te kilka dywizji i na Krzywy Róg atakujemy. Tutaj już wysadzili tą linię kolejową, więc główne zaopatrzenie idzie zza Dniepru, za zakola Dniepru. A nacierając na szerokim froncie, niedługo będziemy na podejściu do Doniecka. A tam... Ile tam jest węgla? Jakieś 60% sowieckich zapasów? Tak czy siak przyda się. No, powoli będziemy ich spychać. Właśnie, tutaj wzdłuż rzeki jest rozgraniczenie, więc jeśli wystarczająco szybko na Kursk uderzymy, może najpierw zrzut zrobię. I to w sumie dość słabe dywizje są.
Trzeba rozpoznać, z czym mamy tutaj do czynienia. W sumie jakbyśmy mogli uderzyć, to warto spróbować. Nie udało się. Okazała się silniejsza niż dawał do zrozumienia wywiad. Pięknie, bez żadnych strat. Aż tak daleko może wyjechać? Sztab. Elegancko. Jak można, to trzeba go przycisnąć. Nie starczy mi paliwa, ale i tak daleko się posunęliśmy. Okej. Coraz lepiej to wygląda. Sowieci mają tutaj wielką dziurę na Ukrainie. Pewnie zaraz ściągną gigantyczne siły, żeby to załatać, ale trzeba korzystać póki się. Tutaj, jeśli uda nam się to zlikwidować, mamy otwartą drogę na Moskwę. I spróbujemy ich zaatakować w przyszłej turze. Jeszcze raz spojrzę tutaj. Okej. Chyba wszystko na dzisiaj. Chociaż może nie mocno otoczeni. Tfu, okopani są. Zostawimy ich w spokoju. Będzie już 22 września. Mogą się słoty zacząć, ale nie jeszcze jakieś straszne, które dopiero w listopadzie się pojawią. Ale mogą nam i tak problemów narobić. Ogólnie pogoda była bardzo dobra. Były okazyjne błoty, znaczy okazyjna słota była, ale nic strasznego. Czyżby się wycofywali całkowicie? Odpuszczali linię? O kurde. Czyli już uważają, że ta strona Dniepru jest skończona i chcą się wycofać za rzekę, póki jeszcze mogą.
I odpuszczają Wiaźmę, bardzo mi to pasuje. Nie chcę się z nimi bić o rzekę. Tfu, o miasto to. A tu atakują jeszcze. Ale może tylko po to, żeby utrzymać presję na mnie. Ciężko będzie mi ugryźć na wzgórzach tam. Jakoś wolno im to idzie, to wycofywanie się. No dobra, całkiem ładnie. Podoba mi się to. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia 22 września.